Witajcie wśród malowniczych obrazów Podlasia. Zobaczcie, jakie piękne lasy. Dzisiaj mam do czynienia z Harley'em Davidsonem Softail Slim wersji S. Zobaczcie, jak się pięknie prezentuje ten motocykl. Jest po prostu obłędny. Bardzo długi, bardzo niski, ważący 310 kg. Motocykl prezentuje się fantastycznie, zwłaszcza w tym malowaniu. Zobaczcie, tu mamy gwiazdę na modłę Stanów Zjednoczonych i taki piękny lakier matowy, a jednocześnie perlisty. Naprawdę super się ten motocykl prezentuje. Tutaj nie mamy tak naprawdę chromów. Zamiast chromów typowych dla Harley'a mamy czarny, błyszczący lakier. Możecie tutaj to zobaczyć. Prezentuje się bardzo, bardzo ładnie i do tego bardzo nietypowo. To tak naprawdę tylko podkreśla jakże mroczny charakter tego jednośladu. I niektórzy mogą się nawet nie zorientować, że jest to Harley, ale jak sama nazwa tutaj wskazuje, tego nie da się przeoczyć. Mamy do czynienia z Harem. Dobra, to już widzieliście, jak ten motocykl się prezentuje. Jeszcze pokażę go z przodu. Piękna lampa, olbrzymia. Piękne koła szprychowe z balonowymi oponami. Koła mają chyba 16 cali średnicy. Tutaj mamy piękną V2 Screaming Eagle 110, czyli 1,8 litra pojemności. Dwa długie wydechy, również czarne. Całość nisko zawieszona, prezentuje się po prostu obłędnie. Dobra, to skoro już mamy nadwozie po części omówione, to pokażmy tutaj, co jest bliżej. Siodło jednoosobowe, to jest standardowe. Prezentuje się tak, a nie inaczej. Tu mamy skórę. Zaraz też coś o nim powiem. Mamy tutaj wskaźnik poziomu paliwa. Tu mamy korek od wlewu paliwa. Prędkościomierz, obrotomierz mamy tutaj w wersji elektronicznej. On nie jest dokładny, bo on co jakiś czas tam po prostu pokazuje, jakie są obroty. No a przesiadając się już tutaj do guzików, to mamy po kolei guzik od zmiany wyświetlenia komputera pokładowego, klakson, tutaj światełka, kierunkowskazy, tempomat, fajna zabawka, tempomacik.
A po tej stronie no to typowe już klasyczne przyciski rozrusznika, zapłonu, do tego jeszcze światła awaryjne i tutaj też mamy klakson. Co ciekawe, klaksony, no to tutaj jak się kliknie raz i skończymy już przejeżdżać zakręt, no to one automatycznie się wyłączają. Ale to zobaczycie też później. Na razie jeszcze się tutaj przyjrzyjcie. A, mamy tutaj stacyjkę. Dostęp jest bezkluczykowy, czyli można mieć ten elektroniczny kluczyk w kieszeni i wtedy można śmiało się bawić w odpalanie bez wkładania kluczyka do stacyjki. Wygodne, trzeba przyznać, że wygodne. Dobra, dajcie mi chwilę, ja jeszcze się tutaj ubiorę i przejdziemy już do samej jazdy. Ok, już się ubrałem, możemy ruszać. Na początek posłuchajcie tylko, jak odpala się Softaila Slim S. Dobra. Zobaczcie, jaki na początku jest opór. O, i zapalił. Wcześniej no to tak nawet dłużej potrafi zakręcić tak z bardzo dużym oporem. Teraz zaskoczyło dziwo bardzo, bardzo łatwo. O, piękną mamy dzisiaj pogodę, jest bardzo ciepło, jest bardzo słonecznie. Idealna pogoda na jazdę Harley'em Davidsonem. Idealna, idealny motocykl, idealna pogoda, idealne widoki, idealne, po prostu wszystko, idealny dzień. Sobie od razu tutaj wbijemy szósteczkę. Włączymy tempomacik, kliknięcie, jeszcze jedno i mamy tempomacik włączony. Ustawiłem sobie teraz 80 km na godzinę. Można nawet puścić kierownicę. Jedziemy. Śmiesznie to wygląda, oczywiście tego nie polecam nikomu, bo jednak trzeba na drodze uważać. Ale dzięki temu będzie mi łatwiej opowiadać. Zobaczcie, jaki piękny widok mamy przed sobą. Ta kierownica jest taka szeroka, bardzo wygodnie leży w dłoniach. Kąt nie jest ani za duży, ani za mały, jest po prostu optymalny. I ta lampa z przodu prezentuje się po prostu fantastycznie. Od razu też wspomnę o malutkich lustereczkach, ale coś w nich o dziwo widać, bo mnie też zaskoczyło. Nie są jakoś bardzo uciążliwe. No i tutaj, jeżeli mamy klamki, one są bardzo szerokie, bardzo wygodnie mi się ich używa. Ja mam bardzo dużą rękę, więc nie muszę się jakoś napinać, żeby te drobne klamki, jak na przykład są w motocyklach japońskich, dziwnie łapać. Tu po prostu bierzemy konkretnie zamach, ściskamy i to jest super. Tutaj już o przyrządy mieliśmy omówione, no to przejdźmy już do samej jazdy.
Gang silnika jest bardzo ładny, jest głęboki, donośny, aczkolwiek moim zdaniem można by to jeszcze poprawić. Znając życie, pewnie wydechy akcesoryjne jeszcze lepiej będą się sprawować i warto w nie zainwestować. Ale co my tu w ogóle tak naprawdę mamy? Obok moich nóg tak naprawdę, pomiędzy nimi tkwi V2 o pojemności 1,8 litra, chłodzona powietrzem, która generuje 99 koni mechanicznych i 148 Nm. Fantastyczny motor, ma bardzo dużo pary w każdym zakresie obrotów, nawet jak jedziemy sobie szóstką to 90, wystarczy odkręcić. Już czuć, że ten motocykl rzeczywiście może jechać i jemu nic się nie dzieje. Nie trzeba żadnych redukcji, po prostu wystarczy odkręcić manetkę i on przyspiesza. Oczywiście jak to Harley, to nie mogło zabraknąć przyjemnych wibracji. One nie są zbyt intensywne, są w sam raz tak naprawdę. Jeżeli wejdziemy w odpowiedni zakres obrotów, nawet nie sprawdzałem jaki dokładnie jest to zakres, to wtedy czuć, jakby te tłoki poruszały się w cylindrach wypełnionych masłem. Tak bardzo płynnie, bardzo aksamitnie to pracuje. A jeżeli jedziemy tak jak na przykład teraz, no to czuć, że jakieś tam delikatne wibracje są, ale one nie są uciążliwe, one są bardzo, bardzo przyjemne. I wtedy rzeczywiście wiemy, że mamy do czynienia z Harley'em Davidsonem. Naprawdę idealna pogoda na Harley'a, jestem zachwycony, że udało mi się w końcu go dorwać. Powiem wam szczerze, że polowałem na niego już od zeszłego sezonu, ale tak naprawdę dopiero teraz udało mi się go dorwać. No i tutaj mamy jeszcze skrzynia biegów na podwójnej dźwigni. Można zmieniać na dwa sposoby. Ja raczej używam klasycznego rozwiązania, czyli czubkiem stopy zmieniam do góry, do dołu. Warto dodać, że skrzynia jest bardzo precyzyjna. Biegi wchodzą jak w masło z takim bardzo, bardzo przyjemnym kliknięciem. To tak jakby dwa kawałki granitu nagle ze sobą. O, pomachajmy dzieciom, cześć. To tak jakby dwa kawałki granitu po prostu się zaszczepiły i to czuć ewidentnie, że ta cała mechanika jest bardzo, bardzo solidna. Jako całość układ napędowy jest powalający, mówię. On ma bardzo, bardzo dużo momentu obrotowego w każdym zakresie, aż chce się jechać. Nieważne, czy to zakręt, czy prosta.
I wyrywa spod dupy. Trzeba uważać tylko na zakręta, bo mamy nisko położone podłogi pod stopami, więc akurat na zakrętach trzeba trochę uważać, ale to jest prawdziwy kosmos. To, co się kryje pomiędzy moimi dwoma nogami pod bakiem, to jest fantastyczna jednostka, naprawdę cudo. Tutaj mamy do czynienia jeszcze z przeniesieniem napędu za pomocą paska zębatego. To jest bardzo wygodne rozwiązanie, nie trzeba nic smarować, nie trzeba tutaj żadnych dodatkowych jakichś konserwacji czynić, tylko po prostu wystarczy jechać, jechać, jechać. O, jak mamy taką nierówną drogę, to warto od razu powiedzieć co nieco o zawieszeniu. Ma bardzo mały skok, zwłaszcza tylne zawieszenie. To wszystko sprawia, że tak naprawdę głównym amortyzatorem jest kręgosłup. Dzisiaj przejechałem przez jakąś wyjątkowo nierówną część asfaltu. Jezu, jak ja dostałem po dupie, myślałem, że będę płakał. No, skok jest tutaj bardzo mały i to trzeba się przyzwyczaić, trzeba po prostu omijać te dziury. Ale za to jak już wyjedziemy na równy asfalt, to jest, o Jezu, to po prostu jakbym płynął bardzo mocnym parostatkiem i to po prostu się płynie tak do przodu idealnie. Jeżeli chodzi o samą pozycję za kierownicą, chciałem powiedzieć, że jest wygodna. O ile kąt ugięcia kolan jest bardzo wygodny, kolana są ugięte pod kątem nieco ponad 90 stopni, bardzo wygodnie, o tyle kanapa od razu bym ją wymienił. Trudno mi znaleźć na niej dobre ułożenie. O dziwo jest dosyć taka mała i jej kąt nachylenia wymusza mocne wygięcie pleców ku tyłowi. No to jest niewygodne na dalekie trasy. Ja lubię jeździć wyprostowany jak struna, więc muszę trochę się namęczyć, żeby odpowiednią pozycję sobie tutaj znaleźć. Ale tak poza tym ubóstwiam Harley'a, naprawdę jest. A takie mua, <laughs> fantastyczny motocykl. Jeżeli chodzi o zwinność, no to to jest dosyć spore zaskoczenie, bo jak już wspomniałem, motocykl waży 310 kg, a zobaczcie, mogę sobie tutaj, włączmy tempomacik, ok. Wystarczy lekki ruch na przeciwskręcie i on od razu chętnie się przemieszcza. Nawet na zakrętach pozostaje stabilny, bardzo przewidywalny, tylko trzeba mocno się wychylać, żeby te zakręty jednak szybciej przejechać. Jak już wcześniej wspomniałem, podłogi szybko przycierają. No to już jest taka wada tego modelu, ale to też ma swój urok. Trzeba po prostu skupić się na jeździe, cieszyć się jazdą, a nie zapierdzielać. Recepta na jazdę Harley'em.
O, akurat jedziemy sobie w okolice setki. Tego motoru prawie w ogóle nie czuć. Słychać, że coś tam z tyłu pyrkocze, ale tak naprawdę jedyne wibracje to odczuwam na podłodze i delikatnie na manetkach, ale to jest bardzo przyjemne. To bardzo wyluzowuje, ja po prostu czuję się tak, jakbym był teraz na wakacjach i odpoczywał. Mogę tak zjechać całą Polskę, będę zachwycony. Sobie dojeżdżamy teraz do zakrętu. To od razu mogę powiedzieć, że układ hamulcowy jest bardzo skuteczny. Z przodu mamy jedną tarczę, o dziwo, z tyłu również jedną, ale hamowanie jest skuteczne, bo klamka od przedniego hamulca działa również od razu na hamulec tylny. Tu mamy zintegrowany układ hamulcowy. Hamowanie jest bardzo skuteczne i niewiele mogę tutaj zarzucić. No i tutaj znowu mamy nierówną drogę, no to czuć wszystko na kręgosłupie. Ale to ma tyle stylu ten motocykl, jadę nim przez miasto, przez wieś, gdziekolwiek, wszyscy się za nim oglądają. No jeszcze to malowanie typowo wojskowe bardzo przykuwa wzrok. Na tym motocyklu na pewno nie pozostaniesz anonimowy. I sama świadomość, że jedziesz takim prawdziwie męskim motocyklem, sprawia, że tobie testosteron rośnie dwukrotnie. Ja po prostu czuję, jak jadę i jajka mi puchną. Nie wiem, czy to jest od gorąca silnika, czy po prostu od <laughs> testosteronu. Tyle jego jest podczas jazdy Harley'em. Dobra, sobie wyprzedzimy. Widzieliście, żadnej redukcji, wystarczy odkręcić i od razu motocykl wyrywa do przodu. Naprawdę coś absurdalnie fantastycznego. I te biegi wchodzą jak masełko i wychylanie się na zakrętach. Super. Harley-Davidson to styl życia, a nie po prostu motocykl. Trzeba się przyzwyczaić do tego, że chcemy jechać nieco wolniej i stawiamy na jakość, a nie na szybkość, ani tym bardziej też na odległość. Stawiamy na jakość podróży, to jest najważniejsze. O, mamy tutaj od razu zakręt. Ciekawe, czy przytrzemy. Trzeba się wychylić. No i przytarcie. Więc widzicie, no akurat pod tym względem trzeba uważać. Ale i tak chciałbym mieć Softail Slima S we własnym garażu.
Jaki jest Harley-Davidson? Mam wrażenie, że można by go porównać do na przykład Dodge'a Challengera. Tak mi się wydaje. Nie jeździłem Dodge'em, ale wiem, że to jest ciężki, wielki samochód, bardzo mocarny i tutaj jest tak samo. Jest ciężki, długi, wielki i zapierdziela jak dziki. Momentu obrotowego jest tutaj pod dostatkiem. Naprawdę pod dostatkiem. 148 Nm dostępnych przy bodajże 3,5 tysiąca obrotów na minutę. Sobie tutaj pojedziemy w lewo. O, i znowu przetarcie. Trzeba uważać i wolniej jeździć. No ja trochę za szybko jeżdżę. No i ten styl. Warto też powiedzieć co nieco o cenie. A, wspomnę jeszcze w ogóle, wracając do silnika, ile on pali. Bo wydawać by się mogło, że 1,8 litra to pożera 15 litrów na setkę. Ale tak naprawdę przy spokojnej jeździe to takie około 6 litrów jest całkiem możliwe do zrealizowania. Nie trzeba się nawet tutaj napinać. To po prostu się jedzie i super sprawa. Jakieś młode dziewuchy chodzą. Zlot młodzieży dzisiaj jest. Przejedziemy się jeszcze raz tutaj. Warto też co nieco wspomnieć o cenie. Z tego co wiem, to tego motocykla już nie kupicie w salonie, bo normy emisji spalin euro oczywiście go wykończyły. Tego już nie kupicie w salonach. Ale kiedy był dostępny, to kosztował około 100 tysięcy złotych. Absurdalna cena. Ale płaci się nie tylko za motocykl, ale też za markę, za legendę, za dziedzictwo, za styl życia, za to wszystko się płaci. Gdybym był bardzo bogatym człowiekiem i miałbym sobie sprawić taką zabawkę, nie po to, żeby nią szpanować, tylko to jest jako prezent, tak samo jak kupuje się Rolls Royce'a, kupuje się go po to, żeby sprawić sobie prezent za udane życie. Tak samo kupuje się Harley'a. Od razu bym poszedł do salonu i bym go kupił, naprawdę. Kocham V2, kocham Harley'e. Dla mnie to są fantastyczne motocykle. Widzimy się w następnym odcinku Motoshake'a. Zachęcam oczywiście do subskrybowania i lajkowania filmików. Będę wdzięczny. Trzymajcie się, hej!